Jak wiadomo, uczestnicy Bazy i Fazy mają swoje specjalne zdjęcia profilowe. Tutaj mamy Alibułkę, tutaj mamy Zbyszka Króla, a Dom Kuby Paniczko? Dom Kuby Paniczko nie ma takich profilowych. Stwierdziłem, że my nie jesteśmy wcale gorsi od nich. Dom Kuby Paniczko nie jest gorszy.
Nie jesteśmy wcale gorsi od nich. Dom Kuby Paniczko nie jest gorszy.
Dlatego zrobimy jeszcze lepsze profilówki. Bierzmy się do pracy. Zacznijmy, proszę Państwa, od tego, że zrobię sobie specjalne zdjęcie, najlepiej na niebieskim tle, aby program do montowania łatwiej mógł wyciąć mnie. Tak, dokładnie. Tutaj mamy lampę, proszę Państwa, profesjonalne studio. O, lampa jaka ładna. I zrobimy z niej zdjęcia. O, i będzie o takie zdjęcie piękne. No, coś w tym stylu. W trakcie robienia zdjęć stwierdziłem, że lepiej założyć białą koszulkę, bo to od Trapstara trochę sobie uwaliłem. No, więc twoje 5 minut. Skończyłem, proszę Państwa, proces robienia zdjęć. O tu na Arturku pokazuję, jakie udało mi się zrobić, tak? A tu Wam pokazuję proces produkcji, jakie zrobiłem itp. Coś w tym stylu. Tło już jest usunięte, proszę Państwa. Dodałem też tło. Dałem to tło, ale myślę, że powinniśmy dać coś więcej. Dałem takie paniczko w tle, tylko nie wiem, czy to git wygląda szczerze. Na razie zrobię tak, najwyżej zmienię. No. I tak każdy z nas będzie miał, więc będzie miał Szczepan, będzie miał Martynka. Na IG wstawię, czy zmienić bez paniczko, czy nie. Więc możecie głosować, wpadajcie. A ja się żegnam z wami, dziękuję. To był daily dzień 11 chyba, albo 12, nie wiem. Tak czy inaczej daily zaliczone. Pozdrawiam!